Witam Was, witam Was ciepło i serdecznie w tym czytaniu na, na weekend, na, na czytanie, co czeka nas za rogiem, czyli co może nas w ciągu tych paru dni spotkać. I powiem Wam, że to może być czas, który spędzimy po prostu w najbliższym gronie, kiedy spotkamy się z rodziną lub przyjaciółmi, kiedy jeszcze raz będziemy chcieli dać komuś rękę, wyciągnąć na zgodę i może, i może o pewnych rzeczach zapomnieć, a może tak naprawdę z serca wybaczyć. Jest tutaj opór, jeżeli chodzi o tą postawę. Czujecie, że no, coś tutaj może nie zagrać. Ktoś tutaj może nie mieć chęci na wyciągnięcie tej ręki, na zakopanie topora i pójście w nową ścieżką, kompletnie taką czystą, niezagraconą tymi wszystkimi przeszłymi, na pewno brzydkimi sytuacjami, emocjami i żalami, tęsknotami i tak dalej, i tak dalej. Czujecie, czujecie, że nie ma takiej prostej ścieżki porozumienia, ale jednak chcecie, żeby wszystko wróciło do tak zwanej normy. No i napotykać to może, tą wasza próba, tą waszą próbę zjednoczenia, tą waszą próbę wyklarowania wszystkiego jeszcze raz na nowo, na czysto, może tą waszą próbę spotykać właśnie opór, ale też złość tej drugiej strony. Bo w momencie, kiedy coś się tak jawnie komuś pokazuje, ale nie po to, żeby mu dopiec, tylko po to, żeby się nauczyć. Nauczył, nauczyła właśnie na tych przeszłych przewinieniach, może po prostu życiowych błędach i zamiast, i zamiast właśnie pójść do przodu, wyciągnąć wnioski i już więcej w ten sposób nie, nie zachowywać się, nie, nie działać, nie brnąć w tą ślepą uliczkę, to powiem Wam, możecie natrafić po prostu na złość. To może być jeszcze nie ten czas, nie ten moment, nie ten etap życiowy, nie ta dojrzałość, czy psychiczna, czy uczuciowa, czy też po prostu dojrzałość duszy do takiego do takiego spotkania, do takiego przedsięwzięcia, ale też do załatwienia pewnych spraw tak do końca, definitywnie i ostatecznie, żeby więcej nie była tą kotwicą w życiu. Bo w momencie, kiedy sami o tym wiecie, kiedy ciągnie się te zadry, kiedy ciągnie się te smutki, te żale, te gniewy, te, to coś, to coś, to coś, co wywołuje w człowieku, w człowieku opór, to wówczas nie można rozwijać nowego, nie można iść w przyszłość, nie można śmiało tworzyć czegoś, co jest piękne, co jest miłością, czystością i światłem. Powiecie, że no tak, ale ubarwiła. Tak, dokładnie tak, bo kiedy się taplamy w tej przeszłości, kiedy non-stop i cały czas człowiek rozpamiętuje to, co go bolało, no to trudno tutaj znaleźć podłoże do tego, żeby wyrosło coś pięknego, coś świeżego, nowego, co da szczęście, spełnienie. A przecież każdy o tym marzy. I wy w tym, podczas tego weekendu, już wiedząc, jak się sprawy mają, właśnie będziecie chcieli te sprawy pozałatwiać, mieć z głowy i wreszcie zacząć ten nowy etap w życiu swoim, ale również kogoś, kogo dotyczy ta wasza trudna sytuacja. Niestety, ta druga strona nie jest jeszcze gotowa. No i cóż, przychodzi po takiej próbie po prostu smutek. No bo cóż innego można czuć w takiej sytuacji? Niespełnienie, owszem, ale ten smutek jest właśnie wyrażeniem emocji, które mogą towarzyszyć Wam na koniec tego weekendu. I taka myśl pozostaje tylko, że może kiedyś, że może kiedyś wreszcie dojdzie do takiego normalnego, ludzkiego załatwienia wszystkiego tak jak trzeba, jawnie, prosto, do wybaczenia sobie, do nauczenia się na błędach i nie kroczenia tą ścieżką, która tak naprawdę wszystkich rani. No cóż, nadzieja umiera ostatnia. Tak samo podczas tego weekendu możecie mieć takie refleksje.
A póki co, póki co chrypiąc do Was, bo mam naprawdę niezły katar, kończę to czytanie. Trzymam kciuki za Was, za siebie, no i za pogodę, żeby jednak wyszła tym cudownym, fantastycznym promieniem słonecznym, który pokaże nam naszą polską złotą jesień. Trzymajcie się. Do następnego.